Nie mył się od ponad pół wieku, a w zdrowiu dożył 94 lat. Dał się namówić na kąpiel, no i niestety zmarł. Edyta Górniak przekonuje, że żyje na ziemi od 4000 lat, a wcale nie wygląda, musicie przyznać. 12-letni geniusz zamierza sprawić, by ludzie byli nieśmiertelni. O tym dziś między innymi. Ja nazywam się Adam Feder i zapraszam Was na program pełen doskonałych wiadomości. Na początek doskonała wiadomość. Okazuje się, że można się nie kąpać i spokojnie sobie tak żyć, obrastać brudem i dożyć szczęśliwie sędziwego wieku. Irańczyk znany jako Amu Hadzi, czyli wujek Hadzi, najbrudniejszy człowiek na świecie, nie kąpał się od ponad 50 lat. Z wywiadów, których udzielał, wynika, że jadał głównie surowe mięso. Zazwyczaj było to mięso jeżozwierza, a pił wodę z kałuży za pomocą zardzewiałej puszki, palił po kilka papierosów naraz, jak go poczęstowano. No i tak sobie dożył szczęśliwie 94 roku życia. On w tych wywiadach, których często udzielał, przekonywał, że mycie się przynosi choroby, więc on nie chciał prowokować losu, unikał wody jak ognia, a mimo pokrywającego go brudu czuł się doskonale. Życie w zgodzie z naturą sprawiło, że on do końca był w doskonałej kondycji. No właśnie, do końca życia, no bo on prawdopodobnie żyłby jeszcze długo, ale niestety zmarł, a nastąpiło to kilka miesięcy po tym, jak dał się namówić sąsiadom z wioski na kąpiel. I oni go tak namawiali, namawiali, w końcu go namówili, zabrali go do łazienki na kąpiel, no i on po tej ablucji niestety odszedł z tego świata, czyli potwierdziło się, że mycie skraca życie, a kto się nie myje, ten długo żyje. A teraz Edyta Górniak, która przekonuje, że żyje na ziemi od 4000 lat. Jeden z fanów zapytał ją na Instagramie, kim była w poprzednich wcieleniach, że Bóg Wszechświat uczynił ją tak cudowną istotą tutaj. No i co artystka odpowiedziała na to? Uwaga, cytuję. Co do wcześniejszych wcieleń poprosiłam o aktywację wyłącznie nabytych umiejętności i wiedzy, bez aktywacji pamięci zdarzeń. Na Ziemi jestem od 4000 lat, mierząc czasem linearnym. O, no właśnie, no bo czymże jest czas? A być może w ogóle nie ma czegoś takiego jak czas. No, przyjmując, że w ogóle my jesteśmy w stanie objąć rozumem jakby to, co dzieje się we wszechświecie, tak no linearnie. Edyta Górniak jest tu z nami na Ziemi od 4000 lat, a jeżeli komuś trudno to pojąć, no to najwyraźniej za mało okadzał się tym dymem z szałwi. A jak już się tak dobrze okadzicie tym dymem, no to wtedy zrozumiecie. Wszystko zrozumiecie. A ja się okadzam, więc ja bardzo lubię te Rozmaite te rady, opowieści Edyty Górniak, jak ona na przykład zapewniała niedawno, że wśród nas na Ziemi żyją bioroboty, hybrydy i reptilianie, to ja na przykład od razu w to uwierzyłem, ale na wszelki wypadek jeszcze sprawdziłem, no i rzeczywiście znalazłem bardzo dużo dowodów na to, że światem rządzą reptilianie, czyli te takie humanoidalne jaszczury. Na przykład Joe Biden, jak się dobrze mu przyjrzeć, to rzeczywiście wygląda trochę jak jaszczur, popatrzcie, o. 12 milionów Amerykanów wierzy w to, że światem rządzą reptilianie. Były takie poważne badania na ten temat robione, no i tak wyszło. Ja osobiście z Donaldem Trumpem na przykład to mam pewien problem, no bo rzeczywiście, jeżeli się tak przyjrzeć, no to on jest podobny do jaszczura, więc jest takim człowiekiem, jaszczurem, reptilianem, reptilianinem, reptilianem, ale chyba jeszcze bardziej on jest podobny do świnki morskiej, więc jest takim świnko-morsko człowiekiem również chyba. A teraz doskonała wiadomość. Belgijskie media donoszą o niezwykle utalentowanym dwunastolatku Laurensie Simonsie, który otrzymał właśnie tytuł magistra fizyki kwantowej na Uniwersytecie w Antwerpii. Ukończenie studiów magisterskich zajęło mu pół roku. On już ma licencjat z fizyki, a dyplom szkoły średniej uzyskał w wieku 8 lat. Simons w przyszłości chce się zająć produkcją sztucznych narządów. Chce budować sztuczne ciało, tak by ludzie stali się nieśmiertelni. Drogą do tego będzie zastąpienie niektórych części ciała urządzeniami mechanicznymi, wyjaśnia ten młody człowiek. No na razie sporo jeszcze musi się nauczyć. Na przykład Edyta Górniak żyje na Ziemi od 4000 lat, a trzyma się doskonale. Nie wiem, to jest taką dla mnie zagadką trochę, taka tajemnica. Nie wiem, piszcie, co sądzicie na ten temat, jakie jest wasze zdanie. A my kończymy już ten program pełen doskonałych wiadomości i tradycyjnie zapraszam Was już za tydzień. Adam Feder, do zobaczenia.